Mam przyjemność zaprezentować Państwu nowość nowego mieszańca z firmy RAGT. Bardzo obiecująca odmiana, co zresztą zostało potwierdzone rozpoznawczymi, rozpoznawczymi badaniami Coboru, gdzie zarówno w dwa tysiące osiemnastym, jak i dwa tysiące dziewiętnastym roku odmiana plonowała powyżej wzorca w grupie wczesnej. Bardzo fajna, wczesna odmiana dentowa o ziarnie typu flint dent dent, czyli, czyli bardzo mocno zaznaczony dent. Takiej odmiany szukaliśmy, takie odmiany są też poszukiwane na rynku. Mieszaniec pojedynczy F A O dwieście trzydzieści, bardzo ładnie, regularnie ponalewane kolby, pięknie zaziarnione, też ciężkie, co czuć, czuć w dłoni, kiedy tą kolbę się bierze, więc jak na dentowe ziarno jest ono dosyć ciężkie. I co ważne, odmiana taka bardzo dobrze adaptująca się w trudnych warunkach i szczególnie glebowych. Z tej racji praktycznie nadaje się na, na, na wszystkie stanowiska glebowe, na których uprawia się kukurydzę.